Talent to bardzo ważny dar od losu. Możemy go przyjąć i pomnożyć, ale możemy też zaprzepaścić nasze możliwości. Talent to szczególna pasja. To dar i miłość do tańca, śpiewu, poezji, malarstwa i innych artystycznych dziedzin. Talent objawia się nie tylko w dziedzinie sztuki. To także zamiłowanie do sportu czy do przedmiotów ścisłych i przyrodniczych, matematyki, biologii, chemii, fizyki i wielu innych dziedzin. W naszej szkole nie brakuje talentów, zarówno w dziedzinie artystycznej, jak i w nauce. Nasi uczniowie osiągają szczególne sukcesy, rozwijają swoje pasje i zdobywają laury. Możemy poszczycić się laureatami i finalistami olimpiad oraz wspaniałymi sportowcami i uzdolnionymi artystami. Mamy dla Was specjalny prezent. Przegląd talentów uczniów z czwórki. Zapraszamy do oglądania i słuchania.
Karolina siódma A. Wykonam utwór I ciebie też bardzo.
Witam, jestem Wiktor Droździel i, i jestem z klasy szóstej i zagram utwór pod tytułem Intermezzo.
Mam na imię Igor. Chodzę do klasy siódmej C. Moją pasją jest historia. Historią interesuję się już od lat przedszkolnych. Wtedy interesowałem się w szczególności starożytnością. Natomiast teraz interesuje mnie bardziej okres dwudziestego wieku. Biorę udział w wielu konkursach oraz czytam książki historyczne. Oprócz tego czytam też książki przygodowe oraz fantasy. Interesują mnie też dobre filmy, w szczególności filmy przygodowe oraz science fiction. Zachęcam wszystkich do rozwijania swoich pasji i zainteresowań.
Pewien człowiek, który wybierał się w daleką podróż, przekazał swój majątek służbie. Jednemu ze sług dał pięć talentów, drugiemu dwa, a trzeciemu jeden. Ci, którzy otrzymali pięć i dwa talenty, puścili je w obieg i zyskali drugie tyle. Trzeci sługa, który otrzymał jeden talent, zakopał go w ziemi. Gdy pan powrócił, zaczął się z nimi rozliczać. Słudzy pierwszy i drugi przynieśli mu pomnożone talenty, a ten pochwalił każdego z nich słowami. Dobrze, sługo dobry i wierny, byłeś wierny w rzeczach niewielu, nad wieloma cię postawię. Wejdź do radości swego pana. Trzeci sługa przyniósł otrzymany od pana jeden talent i powiedział: Panie, wiedziałem, że jest człowiek twardy, żniesz tam, gdzie nie posiałeś i zbierasz tam, gdzie nie rozsypałeś. Bojąc się więc, poszedłem i ukryłem twój talent w ziemi. Oto masz swoją własność. Pan rozgniewał się na te słowa i kazał odebrać talent trzeciemu słudze i oddać go temu, który miał dziesięć talentów. Pan, każdemu bowiem, kto ma, będzie dodane, także nadmiar mieć będzie. Temu zaś, kto nie ma, zabiorą nawet to, co ma.
Warto pracować i marzyć, aby rozwijać swój talent i wyobraźnię. Wtedy życie jest kolorowe, a duszę rozpiera radość tworzenia.
Do wszystkich apeluję, zastanówcie się, co jest waszą siłą. Odkryjcie swoje uśpione talenty i cieszcie się każdą chwilą swojego niepowtarzalnego życia. Wszystkim stypendystom i prymusom serdecznie gratulujemy wysokich wyników w nauce oraz życzymy dalszych sukcesów i wytrwałości w dążeniu do celu.